Tak jak obiecałam, zrobiłam research i wracam z rzetelną informacją na temat licencji, szydełkowania postaci z bajek, filmów itd. To będzie dłuższa pogadanka, także usiądź sobie spokojnie, zaparz sobie herbatki i porozmawiajmy. Od razu też zaznaczę, ja nie jestem prawnikiem, ale swoją wiedzę na temat ochrony praw autorskich i znaków towarowych mam ze studiów, gdzie miałam taki przedmiot jak Międzynarodowa Ochrona Praw Autorskich, a także z kanału i bloga Znaki Towarowe Blog, który bardzo Wam polecam. Także do sedna. Jeżeli chcemy robić maskotki, które są inspirowane jakimiś postaciami z filmów czy z bajek, to to, czy możemy je robić, zależy od tego, czy autor zastrzegł sobie daną postać jako znak towarowy. W przypadku wszystkich postaci typu księżniczki Disneya, bajki Disneya, większość kreskówek, na przykład Psi Patrol, a także na przykład Muminki, to są znaki towarowe zarejestrowane w Europejskim Urzędzie Patentowym, a także w większości w Polskim Urzędzie Patentowym i żeby robić komercyjnie takie maskotki, trzeba mieć licencję. Oczywiście każdy może sobie taką maskotkę zrobić dla siebie, ale nie można ich zarówno sprzedawać, ani też nie można na przykład publikować wzorów na takie maskotki, oczywiście płatnych wzorów sprzedawać, nie można na tym zarabiać. Koszt komercyjnej licencji na przykład Disneya jest to kwota dziesiątków tysięcy. Nie wiadomo, jaka jest dokładnie. Jeżeli chodzi o cały proces zdobywania takiej licencji, to odsyłam na kanał na YouTubie Znaki Towarowe Blog. Dodatkowo na pewno Disney znany jest z tego, że pozywa i nigdy nie przegrywa, także moim zdaniem jest to niewarte ryzyko. Natomiast jeżeli chodzi o inspirację, to tutaj grunt jest bardzo śliski i mówiąc bardzo śliski, mam na myśli ryzyko niewarte podejmowania go. Szczerze mówiąc, kochani, zadajmy sobie wszyscy to pytanie, na ile żółty miś w czerwonej koszulce jest inspiracją, a na ile jest wykorzystaniem znaku towarowego Disneya, na ile czarna myszka z czarnymi dużymi uszami i czerwoną kokardą jest inspiracją, na ile blond wróżka w zielonej sukience wyglądającej jak kwiatek jest inspiracją, a na ile może być właśnie kradzieżą i wykorzystaniem cudzego znaku towarowego. Nie mam też potrzeby tworzenia postaci, do których nie mam praw i publikowania ich w internecie. Nie mam potrzeby tworzenia maskotek inspirowanych bajkami Disneya, Kubusiem Puchatkiem czy tym podobnymi zastrzeżonymi znakami towarowymi. Niestety na TikToku widzę bardzo dużo osób, które tworzą właśnie takie maskotki i nawet nie starają się udawać, że jest to inspiracja, nazywając maskotkę, która wygląda jak dzwoneczek, wróżką, tylko nazywają je wprost muminkami, Kubusiem Puchatkiem, księżniczkami z Disneya, z ich imionami, nie wiem, Elza i tak dalej.
I to jest po prostu kradzież. Tworzenie takich maskotek bez licencji i nazywanie ich jest kradzieżą cudzego znaku towarowego, tak samo jak kradzieżą jest na przykład sprzedawanie podrobionych torebek Gucci czy Louis Vuitton na bazarze w Turcji. Także jest to bardzo ciekawy temat, mnie on osobiście bardzo interesuje, szczególnie w kontekście takiej dyskusji, którą ostatnio widziałam na TikToku u jednej z dziewczyn, którą obserwuję, a mianowicie o tym, że trudno jest wymyśleć coś w pełni nowego na szydełku i nawet jak tworzymy wzory, to te misie, króliczki, te najbardziej powtarzalne maskotki, wszystkie tak naprawdę wyglądają bardzo podobnie, niezależnie od tego, czy sami wymyślimy ten wzór, czy weźmiemy go z internetu, czy będziemy robić w głowie z inspiracji. I też się z tym zgadzam, ale niestety niektóre maskotki, które tworzymy, są po prostu bardzo podobne do siebie, no i tak się zdarza, tak samo jak torebki, nie ma nieskończonej ilości możliwości wykonania tej samej rzeczy, tak samo jak trendy wracają i trendy się powtarzają, tak samo trendy w szydełkowaniu, ale niektóre rzeczy są ograniczone znakiem towarowym i są dodatkowo chronione przez prawo autorskie i przez Europejski i Polski Urząd Patentowy. Także pamiętajcie proszę, że co innego stworzenie torebki czy podobnej rzeczy, która będzie miała daną konstrukcję, a co innego wykorzystanie cudzego znaku towarowego, na przykład Disneya. Jeśli to nie wybrzmiało, to powtórzę jeszcze raz. Niekomercyjne używanie takich znaków, czyli zrobienie swojemu dziecku maskotki Kubusia Puchatka, myszki Miki czy innej z zastrzeżonych postaci z Disneya, Muminka i tak dalej, i tak dalej, nie jest przestępstwem, nie jest złe, można coś takiego zrobić i nie będzie to naruszało właśnie tego patentu znaku towarowego, który zarejestrował jego właściciel, ale sprzedawanie wszystkich takich rzeczy musi być na podstawie licencji. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, że chociaż ktoś z Was dotrwał do końca. Zostawcie w komentarzu Wasze przemyślenia na ten temat. Jestem bardzo ciekawa, co na ten temat sądzicie i czy w ogóle kiedykolwiek wcześniej się spotkaliście z właśnie znakami towarowymi i ochroną praw autorskich właśnie w kontekście szydełkowania. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania albo na przykład chcecie, żebym nagrała na ten temat bardziej obszerny film na YouTubie, to zapraszam, bardzo chętnie się tego podejmę. Zapraszam Was też na znaki towarowe blog. Bardzo polecam pana rzecznika patentowego. Mega ciekawie przekazana wiedza. Także żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że nikt z Was nigdy nie naruszył cudzego patentu i nie naruszy. Także kochani, <laughs> trzymajmy się tego.